Jutro, 23 kwietnia, rozpoczyna się 61. Jazz nad Odrą. Koncerty odbywać się będą w Imparcie, a wieczorne dżemy w klubie Vertigo.
Ja chciałam tylko podkreślić, że ten koncert jest wyjątkowy. Dzieje się wszędzie. Chciałam powiedzieć, że Wrocław i jazz to naprawdę fajny duet, który całkiem dobrze brzmi. Od zawsze. Więc od 64 roku się dzieje i będzie się działo. Jutro startujemy. Oczywiście chodzi o młodych artystów, którzy jutro o 10 rano mają przesłuchania. O 19 będzie gala wręczenia nagród. Jest to naprawdę taka okazja, żeby ci młodzi artyści się pokazali, żeby wyszli, żeby pokazali swoje talenty. Oczywiście zacne jury wybiera i nagradza. Niesamowite w tamtym roku 60-lecie jazzu nad Odrą. A bardzo dużo, chyba 142 artystów. Tak, wszyscy pewnie to wiemy. W tym roku 80 artystów. Mamy Impart, mamy Vertigo, mamy wiele miejsc, gdzie ten jazz się odbywa. I serdecznie zapraszam oczywiście wszystkich na koncerty. Życzę udanych wrażeń. No i niech Wrocław przez najbliższy czas jazzuje. Jazz nad Odrą to nie tylko muzyka, to nie tylko artyści, ale to też atmosfera naszego miasta. I cóż, tyle ode mnie. Dziękuję wszystkim za przybycie.
Pani prezydent wspomniała o tych badaniach. Rzeczywiście ostatnio ukazały się badania reprezentatywne, ilościowe, z których wynikało, że Polacy, nie wrocławianie, ale Polacy rozpoznają jazz nad Odrą 30%, czyli największe wydarzenie artystyczne z tych, które dzieją się we Wrocławiu, to właśnie jazz nad Odrą. Jeśli chodzi o konkurs, to jutro zaczynamy o godzinie 10. Konkurs jest nieodłączną częścią festiwalu od samego początku, ponieważ Jazz nad Odrą powstał najpierw jako przegląd zespołów studenckich. Bardzo nam zależy na tym, żeby jurorami byli najwybitniejsi artyści. To nie na wszystkich konkursach się zdarza, dlatego to podkreślam. U nas są to artyści, którzy swoim życiem, dorobkiem udowodnili swoją wielką klasę. Jutro zespoły, które zakwalifikowały się, 6 zespołów, które zakwalifikowały się do finału, oceniać będą amerykański saksofonista nowojorski Mark Shim, dziekan Wydziału Jazzu Kuba Stankiewicz, zresztą absolwent Berklee College of Music i półfinalista największego bodaj na świecie konkursu jazzowego imienia Theloniousa Monka i nasz wspaniały Darek Oleszkiewicz, który od kilku dekad mieszka już w Los Angeles. My żartobliwie nazywamy go, że jest naszym ambasadorem w Stanach Zjednoczonych. O jego wielkości niech świadczy fakt, że na zaproszenie największych gigantów świata jazzu nagrał już ponad 100 płyt. A wieczorem premiera najnowszej płyty Piotra Wojtasika, również wrocławianina, podkreślam to z ogromną radością, bo Piotr jest legendą polskiego jazzu. Nagrywa, każda jego kolejna płyta to wielkie wydarzenie. Tę ostatnią nagrał kilka miesięcy temu w legendarnym studio Rudy Van Geldera w New Jersey. To jest to studio, w którym powstawały wiekopomne dzieła Johna Coltrane'a, ale też i Hanka Mobleya, też i Freddie Hubbarda, wielu innych, ale tego Coltrane'a chyba pamiętamy najbardziej. Płyta Inscape Piotra Wojtasika z towarzyszeniem najwspanialszych nowojorskich muzyków. W czwartek postanowiliśmy zderzyć dwa tria o kompletnie różnej stylistyce, ponieważ przesłaniem festiwalu, właściwie zasadą organizującą jest jeden punkt: najwyższa możliwa jakość artystyczna. I temu jest wszystko podporządkowane. Staramy się pokazywać możliwie szerokie spektrum, czy spektra w obrębie gatunku, w obrębie tego, czym jest jazz, pokazując także przedstawicieli różnych generacji. W czwartek pierwsze zderzenie stylistyk. Najpierw trio Daniela Herskedala, to norweski tubista. To instrument raczej rzadko wykorzystywany w jazzie. Fani pewnie pamiętają Howarda Johnsona, jest ich jeszcze kilku oczywiście, ale to, co usłyszymy, to będzie fantastyczna reprezentacja jazzu skandynawskiego. To jest taki kierunek muzyki, który na przełomie lat 60., 70. rozwinął, czy rozpoczął Jan Garbarek, a potem trafiło to na podatny bardzo grunt wytwórni Manfreda Eichera i ECM i od tej pory jakoś ten skandynawski jazz się rozwija, ugruntowuje i właśnie ten rodzaj refleksyjnego, medytacyjnego grania usłyszymy w pierwszej części koncertu, a w drugiej feria energii i tradycji brzmienia Detroit, czyli James Carter Organ Trio. To jest niesamowity saksofonista, nowator z towarzyszeniem organów Hammonda. Od jutra do niedzieli we Wrocławiu cała plejada największych gwiazd jazzu z Polski, Europy, Japonii, świata. Nie potrafię odpowiedzieć na pytanie, kto jest gwiazdą tegorocznego festiwalu, bo jak już od kilku lat my mamy same gwiazdy. Tylko że te gwiazdy grają w różnych stylistykach w obrębie nowoczesnego jazzu. Reprezentują różne generacje i swoją miłość do muzyki realizują w zupełnie różnych poetykach. Także serdecznie zapraszamy. Już jutro od godziny 10 konkurs, który od początku był niesłychanie ważną częścią festiwalu i Jazz nad Odrą rozpoczął się od przeglądu zespołów studenckich i tak wyewoluował. Naszym zadaniem jest to, żeby Laureatów słuchali artyści wybitni, artyści, którzy swoim życiem, dorobkiem udowodnili swoją klasę i pozycję w świecie jazzu, bo głęboko wierzymy, że spotkanie z tymi artystami, a konkursowicze mają szansę z nimi porozmawiać, jurorzy mówią, co sądzą, a poza tym ich podpisy na dyplomach, myślę, że to legitymizuje pozycję tych młodych adeptów w polu jazzu i jest pamiątką na całe życie. A potem od środy wieczór do niedzieli longiem w klubie Vertigo i w Filharmonii w Centrum Impart przy ulicy Piłsudskiego same gwiazdy. Przy czym zwracam uwagę, nocne koncerty w Vertigo. Piotr Wyleżoł, Henryk Miśkiewicz, Aga Zaryan, Jenny Siegel, gwiazda Manhattan Transfer, Lage Lund, gitarzyści wiedzą, o kim mówię. A w Centrum Impart przy ulicy Piłsudskiego już jutro wieczorem Piotr Wojtasik, w czwartek Daniel Herskedal i James Carter Organ Trio, w piątek Daniel Rotem w programie Johna Coltrane'a i wielki Joe Lovano, w sobotę Joe Sanders, a zaraz po nim Obed Calvaire. I w niedzielę Makoto Ozone z Anną Marią Jopek, a potem wspaniały trębacz Marquis Hill. Także od jutra do niedzieli serdecznie zapraszamy.